Ta zagadka to świetny test psychologiczny. Wystarczy, że spojrzysz na obrazek i zastanowisz się, co jako pierwsze rzuciło ci się w oczy. Powyższa zagadka, choć może wydawać się dość niepozorna, tak naprawdę potrafi ujawnić całą prawdę na twój temat. Dzięki niej możesz przekonać się, jaką tak naprawdę osobą jesteś, co być może pozwoli ci zweryfikować wiele twoich dotychczasowych zachowań. Koniecznie przeczytaj dalej i dowiedz się, jak definiuje cię rzecz, którą jaką pierwszą zobaczyłeś na ilustracji. Co zauważyłeś jako pierwsze? Prosta zagadka ujawni całą prawdę na twój temat. Co przedstawia powyższy obrazek? Przedstawia on kilka rzeczy jednocześnie, jednak każdy jako pierwsze zauważa coś zupełnie innego. Jednym od razu w oczy rzuca się kształt ust, innym korony drzew, a jeszcze innym korzenie drzew. W zależności od tego, co zobaczyłeś jako pierwsze, test przyporządkuje cię do trzech kategorii ludzi. 1. Usta. Jeśli pierwsze zobaczyłeś usta, to znak, że nie jesteś osobą konfliktową, która niepotrzebnie wprowadza zamieszanie w życiu swoim i innych. Daleko ci do wpadania w panikę, gdy sytuacja tak naprawdę tego nie wymaga. Cechuje cię rozwaga, roztropność i spokój ducha. Zawsze zastanawiasz się dwa razy, nim podejmiesz decyzję. Nigdy nie szukasz dziury w całym, dobrze wiesz, czego chcesz od życia i wytrwale do tego dążysz. Ponadto, jesteś osobą szczerą, a także uczciwą, dlatego ludzie szybko dostrzegają w tobie przyjaciela. 2. Korzenie. Jeżeli jako pierwsze dostrzegłeś korzenie, oznacza to, że jesteś introwertykiem. Choć nie masz większych problemów z nawiązaniem nowych znajomości, raczej wolisz spędzać czas w samotności, a przebywając w grupie znajomych, trzymasz się na uboczu.
Skrywasz w sobie wiele emocji, które niechętnie okazujesz, przez co niektóre osoby mają spory problem, by cię lepiej poznać. Co więcej, nie przepadasz za zmianami, jesteś wierny temu, co już dobrze znasz. Dzisiaj grzeje, 1. Wesele zakończyło się tragedią. Nie żyją co najmniej 24 osoby, kolejne walczą o życie 2. Nie żyje gwiazdor Klanu i mąż znanej aktorki. Pogrążona w żałobie żona poinformowała o śmierci 3. Korony drzew. Ostatnią już rzeczą, którą jako pierwszą mogłeś dostrzec na obrazku, to korony drzew. Co oznaczają? Oznaczają, że jesteś osobą energiczną. Zawsze i wszędzie jest ciebie pełno i krótko mówiąc, jesteś duszą towarzystwa. Uwielbiasz poznawać nowe osoby, doświadczać ciekawych wrażeń, dużo mówić i każdego potrafisz rozbawić. Nienawidzisz nudy, dlatego wciąż żyjesz w pędzie. Błyskawicznie zjednujesz sobie nowych przyjaciół. Najlepsze newsy dnia, źródło, Wirtualna Polska. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio. PL na Google News.